Opowieści z Imperium. Zacznijmy od... Druga końcowa część naszej recenzji. Link do poprzedniej, gdzie rozbieraliśmy Morgan. Proszę oczywiście bez skojarzeń. Na części pierwsze macie w kartach i opisie. A dzisiaj zajmiemy się, no właśnie kim. Podobnie jak w przypadku bohaterki, która ostatnio pojawiła się w Parszywej Zgrai. Mówię oczywiście o...
Asajj Ventress.
To znaczy mowa o...
Asajj Ventress.
No właśnie, mówić można różnie i mimo iż w opowieściach z Imperium mówili do naszej bohaterki,
Barriss Offee.
to wy wolicie Barriss i tak będę ją tutaj nazywał. Bez spoilerów, początkowo miałem o wiele większe nadzieje do jej historii niż do Morgan. I nie ukrywam, czwarty epizod pozamiatał. O matko, jak ja bym czegoś takiego więcej chciał zobaczyć. Pokłosie rozkazu sześćdziesiąt sześć, jak działa Imperium, wielkiego Inkwizytora w takim wydaniu. Jednak jednocześnie nie ukrywam, że jak początek miał totalny, to końcówka lądowania według mnie nie utrzymała. Głównie z powodu oczekiwań, ponieważ historia naszej bohaterki poszła w zupełnie inną stronę niż większość się tego spodziewała. O tym więcej w spoilerach i od razu mówię, jak to spodziewaliście się wielkiego powrotu naszego Darth Vadera, no to mm, jakby to powiedzieć, za długo tutaj nie zawitał, można powiedzieć, iż zniknął szybciej niż ja z YouTube'a. Pozdro dla kumatych. I żeby nie było, mimo tych wszystkich wad i tak ja polecam wam to obejrzeć. No ale co zagrało, a co nie, pogadamy w spoilerach, dlatego teraz zostawcie lajka.
Ku wiecznej chwale Imperium!
Jedziemy ze spoilerami. Barriss budzi się w więzieniu i widzi rozkaz sześćdziesiąt sześć. Dostaje propozycję nie do odrzucenia.
Wyjdź mi do sklepu po pączki.
Wielki Inkwizytor proponuje im dołączenie do nowej inkwizycji. Jeden z uczestników odchodzi, ale...
Wasz przyjaciel miał okropny wypadek. Będziemy więc kontynuować bez niego.
Wielki Inkwizytor testuje naszą bohaterkę i chce wywołać u niej gniew. Ostatni test. Uczestników jest dwóch, a miejsce w Inkwizycji tylko jedno. Barriss używa ciemnej strony mocy, wygrywa pojedynek i zostaje inkwizytorką. Nasza bohaterka wraz z innymi poznają swojego nowego mistrza. Nie będę obijał w bawełnę najlepszy epizod z trylogii naszej bohaterki. Matko, jak ja bym chciał więcej dobrych epizodów dotyczących Inkwizycji, która moim zdaniem na ekranie mogłaby jeszcze tyle pokazać. Ogromny plus, więcej odcinków takich jak ten. Tak samo jak w przypadku Grievousa z początku, tak samo tutaj poproszę więcej takiego wielkiego Inkwizytora. Giga pozytywem jest, iż ten odcinek pokazał ciekawą stronę Imperium. No i w sumie można tego było się spodziewać po opowieściach z Imperium. Niestety w innych epizodach było tego zdecydowanie mniej. I cały czas nie mogę nadziwić się, jak wciąż po tylu latach ciekawy jest wątek rozkazu sześćdziesiąt sześć. Ja tego Ja tego nie rozumiem. Kolejna zaleta, proces dołączenia do Inkwizycji, że niby dobrowolny, jak chcesz, to możesz odejść, ale wtedy no ups, spotka cię przykry wypadek. Jak widzę tego typu momenty, to autentycznie chcę krzyknąć ku chwale Imperium. Pokazanie, jak biorą oni użytkowników mocy, także tych słabszych, działają na ich strachów, chcą wzbudzić w nich gniew, a końcowy tekst, ło pani Grażynko. No w sumie wszyscy z matury rozszerzonej z ciemnej strony mocy dostaliście sto procent, gratulacje. Tak swoją drogą to powodzenia wieżyczko wszyscy maturzyści, pozdro dla kumatych, ale ups, o nie, mieliśmy cięcia w budżecie. Imperator ostatnio za dużo wydał na Only Jedi Pani Planety. <laughs> Mamy tylko jeden miecz, a dwoje was jest. No cóż, to znaczy spoko, możecie nie walczyć na chillku, rozumiemy to, tylko yy, jakby to powiedzieć, taki mały kruczek. Możecie to zrobić, ale wtedy was zabijemy. Za tego typu sceny można wstać i uszami zaklaskać. I wiem, wiem, strasznie spuszczam się nad tymi szczegółami, ale robię to z bardzo prostego powodu. Więcej, szanowny panie imperatorze, więcej tego rodzaju Gwiezdnych Wojen poproszę. Zakończenie walki poprzez uduszenie swojego przeciwnika przez Barriss oraz końcowe założenie przez nią hełmu, który wydaje bardzo podobny dźwięk do hełmu Vadera z Zemsty Sithów, symbolizujący poddanie się ciemnej stronie mocy, wisienka na torcie. Ej, ej, czekajcie, nie wszystko było idealnie. Jeśli miałem się do czegoś doczepić, wiem, że te epizody są krótkie, ale ostatnio to te nowe laiki strasznie szybko uczył się bardzo trudnych technik mocy jak duszenie, a jeśli o ekspercie w duszeniu mowa i nie chodzi mi tutaj o nowego, złego z akolity, <laughs> którego maska trochę wygląda, jakby go kręciły tego typu rzeczy, ale śmieszki na bok, już gadaliśmy o tym na ostatnim streamku.
Jak się nazywasz?
Wkradł się błąd w tłumaczeniu polskim, to jest prawdziwa wersja.
Pokaż mi swoje towary.
Chodzi oczywiście o Vadera, który został wyciągnięty niczym karta pułapka i no nie wiem, wiecie co? Chyba można byłoby z nim już speedruny robić, czy gdzieś <laughs> jeszcze krócej go nie było, no bo idziemy w rekord. Oczywiście został wyjęty jako czysty trailer bait, podobnie jak zresztą szósty brat i Maro, którzy tutaj byli, rozumiem krótkie odcinki, no ale byli tylko na pokaz. Niemniej jednak najlepszy odcinek tej trylogii. A teraz przejdźmy do epizodu piątego. Misja Inkwizycji schwytanie Jedi. Mieszkańcy nie chcą go wydać. Barriss udaje się pozyskać informację, ale za początkowe kłamstwo wioska zostaje wybita.
I bardzo k***a dobrze.
Odnajdują ukrywającego się Jedi, wywiązuje się walka. Barriss przekonuje przeciwnika, by ten się poddał, ale
Nie.
przez to porzuca ona Inkwizycję i zrzuca lin na Lowground oraz ratuje rannego Jedi.
Oczywiście jako poplecznych Imperium popieram tekst, że
Żyją tu w strasznej nędzy. Jak imperator mógł na to pozwolić?
lud, który dołączy do Imperium, rozwija się.
Sami są sobie winni. Każdy lud może się rozwijać, jeśli okaże lojalność imperium.
Naturalnie Imperator Palpatine ma mój głos. A tak na serio od razu powiem, Lin w tym epizodzie bardziej <laughs> niż Barriss mi się podobała. Ta istna rzeź mieszkańców wioski za kłamstwo. Może dla niektórych zbyt brutalne, ale właśnie w ten sposób powinien działać złole. Inkwizycja po ciemnej stronie mocy. To giga zaimponowała mi w tym epizodzie. Samo przejście Barriss na jasną stronę mocy, no nie ukrywam, czuć było na kilometr. O tym powiem więcej w podsumowaniu wątku. I rozumiem, epizod pomijając wstęp i napisy końcowe ma jakieś piętnaście minut, ale personalnie trochę za szybko to się wydarzyło. No i trochę szeroko oczy otworzyłem, jak Lin sobie na Logrand spadła. Myślałem, że ją zabiła i tak samo początkowe myśli za szybko, za łatwo. No ale kontynuacja wątków w odcinku szóstym. W skrócie epizod miał swoje lepsze strony, jak scena w tej wiosce oraz teksty, w jaki sposób działa Imperium, ale i gorszy jak za szybka końcówka z Barriss. Mimo że wiem, że to było poetyckie, w poprzednim epizodzie zakłada hełm, co symbolizuje poddanie się ciemnej stronie mocy, teraz zdejmuje, czyli wraca ku światłości.
Again, it's like poetry, sort of they rhyme.
Ale koniec końców poprzedni epizod o niebo lepszy, ale ostatni, o matko, przejdźmy teraz do niego. Na początku spotykamy Emhyra z Wiedźmina jeszcze w postaci jeża. A przynajmniej to była pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy po zobaczeniu tego jegomościa. Prowadzi on bohaterów do uzdrowicielki, którą okazuje się być Barriss. Okazuje się, że dziecko jest wrażliwe na moc, ale nagle ktoś nadchodzi. To Wej, a nie, czekać, tylko Lin. Walka wygląda jak ta z Inkwizytorem z początku, ale teraz role się odwróciły. Lin ignoruje ostrzeżenia, Barriss udają się do jaskini za młodzikiem, ale gubi drogę. Nasza bohaterka chce, by Lin poddała się, wtedy wyprowadzi ją z jaskini, omyłkowo zabija Barriss, jednocześnie nawracając się na jasną stronę, dzięki czemu odnajdują wyjście. Nie będę kręcił, najsłabszy epizod w trylogii Barriss od Wojen Klonów. Była ona super cicho, ciemno, niejasną, sporną bohaterką. No w końcu, jakby nie patrzeć, chciała zrobić
Kaboom!
co jakieś super, hiper moralne nie jest i rozumiem, co twórcy chcieli pokazać. Ej, patrzcie, mamy Morgan, zobaczcie, jak można upaść ku ciemności. A tutaj macie Barriss, mimo iż zaczęła w Inkwizycji i miała dużo na sumieniu, pokazuje, iż koniec końców każdy może nawrócić się ku jasności. Łomatko, toż to wątek Vadera z oryginalnej trylogii, ale ja i tak Bardziej wolałbym ją nawet, wiem, że tylko były teorie, jako siódmą siostrę albo kogoś na jej wygląd. A jeśli już chcielibyśmy ją odkupić, to ach, matko, jak, jak mnie to denerwuje, to jest tak oczywiste, że twórcy o tym wiedzieli. To, że oni pokazali na samym początku, celowo w oddali ta postać miała wyglądać jak Vader. Oni doskonale wiedzą, że my chcieliśmy go zobaczyć. Wiedzą, że historia dwójki tych bohaterów jest połączona z sobą. I ja myślałem właśnie, iż Anakin zabije Barriss za jej zdradę i co byłoby świetnym nawiązaniem do Wojen Klonów. A jeśli już przy Clone Warsach jesteśmy, no to nawet niech dadzą jakiś rewanż z Ahsoką, ale żeby nie było, nie wszystko miało tutaj totalny low ground. Lyn tak samo giga podoba mi się w tym epizodzie. Po pierwsze, Barriss bawi się z nią tak samo jak Inkwizytor z początku, ale teraz role się odwróciły, fajny smaczek i scena w jaskini, swego rodzaju połączenie jaskini z Imperium kontratakuje oraz sceny z Rey z Ostatniego Jedi. Był to najlepszy moment całego epizodu. To jak złość Sithów może cię zaślepić, niczym jej nie pomaga, jak w panice macha tym swoim mieczem na oślep, to było świetne, ale nie ukrywam, <laughs> że dalej widzimy najgorszą scenę z tego epizodu, bo rozumiem, mamy przysłowie, że trafiło się ślepie kurze ziarno, ale to zabicie Barriss, no, no sorry, no było słabe, no nie powiem inaczej. Pomijając sam fakt, iż jest już szesnasta scena w tym show, gdzie ktoś komuś wolno w rękach umiera i tak naprawdę potrafię docenić cały przekaz tej sceny. Bazowanie na strachu, każdy może nawrócić się na jasną stronę mocy, Imperium wszystkich wykorzystuje, tak samo Inkwizycja wykorzystuje strach, by trzymać ludzi w ryzach. Jednak całość jakoś duży niedosyt pozostawia i tak samo, pamiętajcie, niby Barriss jest martwa, ale ostatnio te przebicia mieczem tak mało śmiertelne są i po tym jak nasza ukochana Ventress sobie ożyła, to nie zdziwię się, jeśli za parę lat, jeśli będzie jakaś potrzeba, no to wyjdzie Poe i powie:
Nasze obawy się potwierdziły. Jakimś cudem wrócił.
Barriss.
Podsumowując, trochę to się rozgadałem, ale to dlatego, iż osobiście miałem duże oczekiwania oraz sam wątek skrywał sobie tak wielki potencjał. Mimo wszystko nie chcę, żeby to gadanie przyćmiło całe show. Tak, miało ono wady, jednak i tak gorąco polecam to obejrzeć, ponieważ uważam, że tego rodzaju proste, szybkie filery wypełniające historię danych bohaterów, super przyjemny, zjadliwy content i osobiście czekam na kolejną odsłonę. A czy opowieści Imperium były lepsze niż opowieści Jedi, czy też Parszywa Zgraja? Która historia była lepsza? Barriss czy Morgan? Ocenimy to w naszej tier liście, link widzicie na ekranie. Wielkie dzięki za lajki i suby, specjalne podziękowania dla wszystkich wspierających Wieczne Imperium. Już za miesiąc co? Akolita, a wraz z nim ekskluzywne wstępne wrażenia w podziękowaniu dla wspierających, tym dwójki naszych wybrańców. A póki co z mojej strony cebulę odmaszerować.